Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie tygodniowe na czas od 17 do 23 lipca. Będzie to energia tygodnia. Wylosuję jeszcze dla nas tutaj jedną kartę z talii przesłania aniołów. Dobrze, zobaczymy, jaka tutaj energia będzie chciała się pokazać. No myślę, że tak. O, super. Zobaczymy. I co my tu mamy? Okazja do przebaczenia. Ta sytuacja przynosi okazję do uzdrowienia, rozwoju i porzucenia negatywnych schematów. Skup się na wewnętrznym, boskim świetle i dobru innych ludzi. Pomożemy Ci uwolnić się od myśli, uczuć i energii niepozwalających Ci przebaczyć, a także wyniesiemy Cię na wyższy poziom spokoju i współczucia. Bardzo fajna, taka uzdrawiająca, bym powiedziała, energia. Ach, zobaczmy jeszcze, jaki to jest numer. To jest okazja do przebaczenia. Dobrze. Okazja do przebaczenia i zobaczymy. Mamy okazja do przebaczenia 67. Co tutaj jeszcze dodatkowo będzie? Dobrze. Anioły zesłały Ci tę kartę, bo widzą, że znużyło Cię już ciągłe powtarzanie negatywnych schematów w swoim życiu. Żeby przerwać ten krąg, musisz oczyścić się z dotychczasowego, toksycznego myślenia o swojej obecnej sytuacji i związku. Możesz to zrobić, oddychając głęboko, a wraz z każdym wydechem przekazując aniołom swoje obawy, zmartwienia, złość i inne bolesne uczucia. Przebaczenie nie oznacza, że godzisz się na czyjeś zachowanie. Oznacza, że nie chcesz żyć, że nie chcesz żywić do nikogo toksycznych myśli i uczuć. Uwolnij się od nich i dzięki przebaczeniu żyj według pozytywnych wzorców. Dodatkowe znaczenie tej karty: unikaj obwiniania siebie lub innych. Gdy uwolnisz się od złości, pojawi się twórcze rozwiązanie sytuacji. Ten związek lub sytuacja Kryją w sobie błogosławieństwa. Skup się na tym, czego pragniesz, a nie na obawach i ocenach. A myślę, że ta energia jest tutaj bardzo fajna, może być bardzo pomocna, taką wskazówką właśnie do energii, jeżeli chodzi o tarota, do 5 denarów, czy do zmartwychwstania, tak? Bo też tam trzeba wybaczyć sobie innym, żeby właśnie iść dalej z lekkim sercem. No dobrze, zobaczymy, czy jeszcze się coś takiego pokaże w czytaniu tutaj. Jaka będzie energia ogólna. Dobrze, myślę, że wystarczy. I zobaczmy. I mamy tak, mamy asa mieczy, mamy rycerza buław i mamy dwa miecze. Proszę, mamy tu progres. O, tu za wcześnie, ok. Dobrze, więc tu mamy te trzy energie. No mamy tutaj tego asa miecza, czyli wiemy, co chcemy zrobić. Jest tutaj myśl przewodnia, chcemy działać. No, mamy rycerza buław. Myślę, że ten rycerz buław jak najbardziej właśnie może tutaj coś zadziałać, zmienić nawet kierunek, tak? Ale właśnie, może on tutaj zmienia kierunek, tak? Że jest tutaj jakaś myśl i może być tak, że po prostu będziecie pewni czegoś, tak? Będziecie przekonani do czegoś, a potem się okaże, że jednak może zwątpicie i będziecie chcieli zmienić kierunek, bo mamy tutaj tego rycerza buław. Może stwierdzicie, że to nie jest jednak to, o co chodziło Wam. No i są znowu dwa miecze, tak? Czyli tutaj znowu jest ten dylemat, tak? W którą stronę iść, w prawo czy w lewo, tak? Co wybrać? Jest dużo niewiadomych. Nie wiadomo, czy słuchać właśnie rozumu, czy serca, tak? Że tutaj może być w jakiejś sprawie no, nawet zatrzymanie, tak? Ponieważ przy dwójce mieczy nie zawsze też potrafimy podjąć tą decyzję, tak? Więc tak to tutaj wygląda, że najpierw mamy jakąś wizję, jesteśmy pewni i jednak tutaj następuje zmiana, tak? I może się okazać, że stwierdzicie, że co innego jednak jest dla Was dobre, tak? I tak jak powiedziałam, tutaj też może być jakieś zatrzymanie, tak? Czy podejmiecie tą decyzję, czy nie, tak? No dobrze, zobaczmy, jak to będzie u poszczególnych jeszcze żywiołów wyglądało.
Dobrze, tradycyjnie zaczynamy od znaków ognistych. Mają tutaj koło fortuny, znaki wodne 9 denarów, znaki powietrzne gwiazdę i znaki ziemskie pazia miecze. A więc tutaj jakaś zmiana u znaków ognistych. Może właśnie ta zmiana tutaj, że tutaj jest, macie jakąś tą przewodnią myśl, wiecie, co chcecie robić, ale to, co przychodzi do Was, tak, może spowodować, że tutaj inaczej na tą sprawę będziecie patrzeć, tak? I będzie trzeba znowu podjąć decyzję, że te zmiany mogą mieć wpływ u Was na ten proces. Czyli coś tutaj może do Was przyjść, coś, co jest przewidywalne, tak? Ale może nie spodziewaliście się, że w tym momencie to przyjdzie, tak? Więc myślę, że może być taka sytuacja. Natomiast jeżeli chodzi o znaki wodne, znaki wodne mają 9 denarów. Więc może to być taka wspierająca tutaj energia do tej dwójki mieczy, tak? Że jednak uda Wam się podjąć jakąś decyzję, tak? Ponieważ osoba właśnie w dziewiątce denarów jest osobą, która sprawnie też podejmuje decyzję, która dużo osiągnęła, dużo przeszła i to właśnie dzięki sobie, tak? To wszystko, co tutaj zbudowała, to po prostu dzięki właśnie swoim umiejętnościom. Więc myślę, że to będzie taka wspierająca energia i że uda Wam się tutaj tą decyzję podjąć. Więc to jest też dobre, tak? Że pójdziecie po prostu dalej. Natomiast znaki <clears throat> powietrzne mają gwiazdę, to jest nasza energia, a więc bardzo pozytywna, więc myślę, że też podejmiecie decyzję i ta decyzja będzie dla Was bardzo dobra, tak? I ona w przyszłości będzie bardzo ładnie tutaj dla nas pracowała, tak? Że w końcu możemy się czuć, że jesteśmy na dobrej drodze. Dużo radości, naprawdę dużo szczęścia i tak jak mówię, ona w ogóle negatywne energie też osłabia, więc bardzo dobry, bardzo dobry czas dla znaków powietrznych.
I na końcu mamy znaki ziemskie. Znaki ziemskie mają tutaj pazia mieczy. Może ten paź mieczy tutaj jak najbardziej być pozytywną energią, która mówi, że musicie się jeszcze czegoś dowiedzieć, czegoś może nauczyć. I tak bym to widziała, tak? Żeby właśnie podjąć tę decyzję, tak? Żeby móc podjąć decyzję. Ale jeszcze dobiorę Wam jedną energię. Może ten paź mieczy na zwiady zostanie wysłany, tak? Żeby zebrać jeszcze dodatkowe jakieś informacje, tak jak powiedziałam, czy czegoś się jeszcze douczyć. Dobrze. I co tu jeszcze mamy? Mamy śmierć, czyli no, jakaś tutaj może być taka głębsza zmiana, tak? Tutaj może Was ta sytuacja cała bardzo wewnętrznie też zmienić. Może będzie trzeba się też zmienić, przetransformować. Jeszcze dobiorę Wam jeszcze jakąś energię, co tutaj, więc to już są takie poważne, grubsze rzeczy, tak? Więc może to, czego się dowiecie, będzie wymagało od Was jakiejś zmiany. Dobrze. Mamy tutaj kochanków. Może to dotyczyć spraw właśnie jakichś relacyjnych, miłosnych. Będzie trzeba kogoś wybrać. No tutaj jeszcze się pokazują dwa kielichy, tak? Więc tutaj może też mamy arcykapłana. Oczywiście mogą to być takie sprawy miłosne, relacyjne, też innego typu, tak, ale też mogą być jakieś może jakieś trójkąty, tak, i też właśnie trzeba będzie kogoś wybrać, tak? Jakieś nowe drogi, ale coś Wam się tutaj uda właśnie coś obronić. Dwa kielichy, tak jak mówię, no tu też ten arcykapłan, więc tutaj no mogą być jeszcze takie, jeszcze wybiorę dla Was energię, tak jak powiedziałam, no mogą tu być no i no, takie relacyjne, ale powiedziałam też takie po prostu Oczywiście nie muszą to być tylko zdrady i wyłącznie, mogą to właśnie dotyczyć relacji, ale też mogą być jak najbardziej, że jest tutaj więcej osób. I to będą jakieś grubsze zmiany tutaj mogą nastąpić. Dobrze, to będzie proces powolny też. To może wymagać czasu cały ten proces. No, śmierć w ogóle też, ta transformacja, ta zmiana, to wyczyszczenie czegoś też faktycznie wymaga czasu. 8 denarów, czyli to jest właśnie, żeby do tego mistrzostwa dojść, to trzeba przejść przez ósemkę denarów. Dobrze, ale w sumie dobra energia, myślę, że w sumie dobrze się to skończy, jakiego byście tam wyboru nie dokonali. Tak, to tutaj te energie są dalej bardzo pozytywne, bo też macie króla denarów 9 kielichów, więc takie jakieś zadowolenie też, słońce, więc będziecie wyraźnie wiedzieć, co chcecie zrobić. No, grubsza sprawa tutaj u znaków ziemskich. Dobrze, tak wygląda czytanie dla wszystkich żywiołów na czas od 17 do 23 lipca. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!